Witajcie! Niedawne ujawnienie zdjęć nowych zestawów LEGO Star Wars sprawiło, że wpadł mi pomysł na niniejszy materiał. Nie da się ukryć, że LEGowe Gwiezdne Wojny gonią trochę w piętkę, często wydając któryś już z kolei model czy wariację na temat jednego pojazdu, jak niesławne Jedi Starfightery czy Landspeeder Luke'a Skywalkera. Potrafię częściowo zrozumieć taką praktykę. Ma to sens w wypadku odświeżania zestawów z okresu pierwszych trzech czterech lat trwania serii. Te najstarsze wyglądają teraz topornie i sensownie jest robić ich update'y. Rozumiem też nową wersję zestawu wydanego wcześniej, tak z pięć sześć lat temu. To daje szansę nabycia modelu tym, którzy nie zdążyli albo z innych powodów nie nabyli poprzedniej lub poprzednich wersji, które teraz mogą osiągać zawrotne ceny. Ja tak na przykład cieszę się na nowego A T A T, nie mam żadnej poprzedniej wersji, a moja miłość do maszyn kroczących z tego uniwersum jest wielka. Czasami jednak ta repetytywność LEGO Star Wars była wręcz kuriozalna, jak nowy Landspeeder wydany ledwie trzy lata po poprzednim, czy dwie duże figurki Dartha Vadera, które też dzielą trzy lata. Patrząc się na nowe zestawy, trudno też oprzeć się wrażeniu, że w porównaniu do poprzedników zmieniają bardzo niewiele. I jasne, niektórych modeli nie da się usprawniać w nieskończoność, ale odtwórczość też powinna mieć swoje granice. Tymczasem jest jeszcze trochę luk do zagospodarowania w temacie LEGO Star Wars. Kilka pojazdów i scenek, które nie dostały jeszcze w ogóle swojej klockowej interpretacji. Zastanowiłem się chwilę nad pomysłami na takie dotąd niewydane sety i w tym filmie zbiorę je do kupy, argumentując taki, a nie inny ich dobór. Podejrzewam, że przynajmniej niektóre pozycje na tej liście zdezaktualizują się w najbliższych latach, ale przecież o to właśnie chodzi. W razie czego przypomnę się wtedy, że byłem pierwszy ze swoimi konceptami. Nie przedłużając już więcej, jedziemy. Oto moje dziesięć pomysłów na zestawy LEGO Star Wars, których nie ujrzeliśmy w legowej ofercie. Kolejność całkowicie przypadkowa, pomysły ilustrowane mocami znalezionymi w sieci, opatrzonymi podpisami autorów. Miejsce dziesiąte, fregata E F siedemdziesiąt sześć Nebulon. Okręty Imperium w postaci gwiezdnych niszczycieli dostały kilka swoich klockowych inkarnacji. Tymczasem większe statki rebelii traktowane są mocno po macoszemu. Jasne, dwa razy wydano Tantive cztery, ale wciąż jest spory niedosyt na tym polu. Brakuje mi tu jednego okrętu, właśnie fregaty Nebulon, bardzo charakterystyczna jednostka, ciekawa wizualnie, obecna w paru scenach w starej trylogii, moim zdaniem idealnie nadałaby się zarówno na regularny zestaw, jak i przedstawiciela U C S i razem z Tantive stanowiłyby przeciwwagę dla niszczycieli. Mocersko, jak widać, temat został bogato podjęty, czas zatem najwyższy na oficjalny zestaw. Trzymając się dalej starej trylogii, miejsce dziewiąte i pomysł na Battle Pack. Bandyci Jabby. Ten pomysł chodzi mi po głowie od dawna. Zgromadzić w ramach Battle Packu kilka ciekawych wizualnie oprychów na usługach największego gangstera odległej galaktyki. Fajnie, gdyby znalazło się wśród nich dwójka Gamorrean, ci byli bowiem dostępni jedynie z pałacem Jabby i jego barką, a tak mogliby się znaleźć w lekko odświeżonej wersji w małym, łatwiej dostępnym secie. Do tego można by dodać jeszcze jakiegoś na przykład Weequaya czy Rodianina i już mamy fajną ekipę kosmitów w sam raz nie tylko do tworzenia armii Jabby, ale też do wykorzystania jako bandziory czy w ogóle jakieś neutralne postacie w Star Warsowych mocach. A jako obowiązkowa mini konstrukcja mogłoby być, nie wiem, jakieś działko czy fragment zabudowy pałacu Jabby, jakiś kącik ze stolikami i piciem czy coś. Nieważne. Wiadomo, że battle packi służą do pozyskania figurek. Myślę, że szansa na taki zestaw pojawi się być może przy okazji któregoś tam lecia powrotu Jedi. Sprzedałoby się to moim zdaniem.
Przejdźmy do prequeli. Niewykorzystanym potencjałem jest moim zdaniem scena na arenie Geonosis z epizodu drugiego, miejsce ósme. Atak klonów to moja najmniej lubiana część Star Wars, ale nie mogę odmówić potencjału tej akurat sceny w kwestii urobienia jej z LEGO. Anakin, Padme i Obi-Wan musieli się tam ścierać z trójką zróżnicowanych wizualnie potworów. Zestaw mógłby zawierać minifigi bohaterów i albo figurki bestii, albo ich modele zbudowane w stylu na przykład tych zwierzaków z walizki z Fantastycznych Zwierząt. Zestaw mógłby dostarczyć sporo elementów do kreacji od autorskich stworzeń. Myślę, że dałoby się coś takiego zrealizować, biorąc pod uwagę, że jeden z potworów, modliszkowaty Aklaj, został wydany w formie mini modelu z Polybega. Żałuję zresztą, że go nie kupiłem, gdy miałem okazję, bo miał sporo przydatnych części. Miejsce siódme, scena na Mygeeto z Zemsty Sithów. To mógłby być nieduży zestaw zawierający minifigurki Galactic Marines i Ki-Adi-Mundiego. Do tego ostatniego nawet niekoniecznie, bo ów mistrz Jedi pojawił się całkiem niedawno w Battle Packu z klonami. Można by się skupić nawet na samych Marines, którzy wydają mi się taką oczywistą luką w kwestii minifigowych klonów. No bo mamy pierwszą i drugą fazę. Mamy pięćset pierwszy Legion, mamy trooperów z Kashyyyku, trooperów z Geonosis, trooperów z Utapau. Dawaj LEGO, skończcie robotę. Ja wiem, że Marines pojawili się tylko na parę sekund i to w smutnej scenie, w której traci życie Ki-Adi-Mundi, nie żebym jakoś dbał o tę postać, ale hej, są na tyle charakterystyczni, że zasługują, zwłaszcza że wystarczy przemalować trochę te hełmo-czadory Snowtrooperów i voilà, nic trudnego. Kolejna sequele, miejsce szóste, Canto Bight z Ostatniego Jedi. Wiem, że sporo osób nie przepada za tym wątkiem ósmego epizodu, sam mam do niego zastrzeżenia, ale jednocześnie zawsze doceniałem wizualia scen w kasynie, jak zresztą prawie wszystkie wizualia w Ostatnim Jedi. Można by to zrobić jako fragment kasyna z barem, automatami na monety, czy tymi stołami do ichniejszej wersji ruletki. Znowu byłaby szansa na powstanie kilku ciekawych figurek przewijających się w Canto Bight istot. Do tego obowiązkowo oczywiście Finn, Rey, B B osiem, może D J. Być może sceny w kasynie są zanadto ziemskie w klimacie i mniej pasują do klimatu Star Wars niż te wszystkie, prawda, brudne kantyny i inne speluny z podejrzanymi typami, ale jednocześnie jest to jedna z niewielu scen w Gwiezdnych Wojnach pokazujących przepych wśród klasy uprzywilejowanej. Coś rzadkiego w tym uniwersum, mogącego ciekawie wyjść jako zestaw, choć pewnie dzieciaki wolałyby statki kosmiczne, co mi oczywiście nie przeszkadza, ale serduszko po prostu woła, woła o to Canto Bight. Miejsce piąte. Jak dla mnie chwilowo największa luka do zapełnienia wśród zestawów z epizodu dziewiątego. Starcie z Imperatorem na Exegolu. Ja się pytam, czego tego jeszcze nie ma? Przypuszczam, że jest to najpewniejsza do zdezaktualizowania luka w tym zestawieniu i po prostu nie puścili takiego zestawu w pierwszej fali setów z Rise of Skywalker, żeby za dużo nie spoilerować, ale prędzej czy później się on pojawi. Na bank musi zawierać figurki Palpatina, Rey, Bena i nie wiem, może któregoś z tych anonimowych kultystów zasiadających na trybunach. W ramach konstrukcji naturalnie to całe ustrojstwo, do którego podłączony był Imperator. No tak jak mówię, jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że taki zestaw jeszcze powstanie, no chyba że LEGO będzie miało wywalone na Rise of Skywalker równie mocno, co ten film miał wywalone na fanów. Ale ja nie o tym, już robiłem ranta na ten twór J J Abramsa, zostawmy to. Chciałbym za to skręcić na chwilę w kierunku gier, ponieważ wydaje mi się dziwne, że nie dostaliśmy żadnego zestawu nawiązującego do Jedi Fallen Order. Jest to w końcu kolejna gra osadzona w nowym kanonie, na dodatek całkiem niezła. Dziwię się tym bardziej, że przecież była już fala zestawów na bazie Star Wars Old Republic, czemu więc nie najnowsza gra?
Dwa pomysły czerpiące z tego materiału źródłowego przychodzą mi od razu na myśl. Miejsce czwarte, oczywiście Mantis, modliszka, statek, którym poruszają się w grze główni bohaterowie. Piękne w swoim surowym designie. Można by się pokusić o na przykład o oddanie wnętrza, warsztatu do kustomizacji miecza świetlnego, czy tej charakterystycznej szklarni z roślinkami zbieranymi podczas przemierzania obcych planet. No i oczywiście figurki całej załogi z Calem na czele. Bardzo chętnie zobaczyłbym towarzyszącego mu B D jeden, którego żadna z mockowych wersji, jaką widziałem, nie do końca mi się podoba. Miejsce trzecie i drugi pomysł związany z Fallen Order, Battle Pack z Purge Trooperami, czyli szturmowcami czystki. Moim zdaniem ci panowie idealnie nadają się na Battle Pack. Idealnie wpasowują się w standardy tych setów, bowiem w całej grze występują cztery ich rodzaje. Do zestawu mogliby zatem trafić po jednym z lancą, z pałkami elektrycznymi, toporem i karabinem. Na dodatek istnieje już idealna forma hełmu, tego od Airborne Trooperów. Wystarczy przemalować i voilà! Kształt pasuje perfekcyjnie, co jak widać zauważyli i momentalnie podchwycili customiarze. Miejsce drugie, tutaj sięgnąłem do Solo, obecnie już ciut zapomnianego filmu uważanego przez wielu za niepotrzebny. Cóż, mnie osobiście się podobał. Uważam też, że w większości dobór scen i pojazdów wydanych jako zestawy był w porządku, ale jednej rzeczy mi brakuje. Jachtu Drydena Vosa. Interesujący statek o bardzo eleganckim kształcie, byłaby to też okazja do wydania po raz pierwszy figurki Vosa. Serio, zrobili jego bodyguardów, a jego samego nie? Fanem postaci nie jestem, ale wydaje mi się to oczywistą luką. Jacht Vosa miałby szansę stać się drugim obok Sokoła Millennium największym zestawem tamtej fali. Mógłby posiadać choćby miniaturową wersję kolekcji artefaktów gangstera. Z całego tego zestawienia jest no, z oczywistych powodów najmniej prawdopodobny. Więcej zestawów Solo na pewno już nie ujrzymy. To było dawno, dawno temu, jeszcze przed koronawirusem. A na pierwszym miejscu zestaw nawiązujący do Mandalorianina. Póki co wyszły dwa, pewnie pojawi się więcej, kiedy powstanie drugi sezon serialu, a ja mam pomysł na to, żeby sięgnąć jeszcze do pierwszej serii, a konkretnie scenki z odcinka szóstego, w którym Mando poszedł na misję z bardzo charakterystyczną ekipą. Widziałbym zestaw jako fragment korytarzy statku, na którym wtedy, na który wtedy trafili. Byłaby to kolejna okazja do nabycia ciekawych minifigurek. Oprócz Mando, członkowie tamtej ekipy, Xi'an dałaby okazję do twi'lekańskiej minifigurki innej niż Hera, Oola czy Aayla Secura, Burke byłby pierwszym wydanym przez LEGO Devaronianinem, Zero też ciekawa minifigurka droida, nawet Mayfield mógłby być fajny, gdyby otworzyć to ustrojstwo, które nosił na plecach. Można by tutaj też dać ze dwie figurki tych droidów wartowniczych. To byłby fajny zestaw dla kolekcjonerów unikalnych minifigów. A z detali budowy można by na przykład postarać się otworzyć celę, do której został na moment wpakowany Mando, żeby później ją opuścić i rozprawić się ze zdradziecką ekipą. Mam w zanadrzu jeszcze jedną pozycję, jedynie bonusową, albowiem chodzi mi tutaj o pojedynczego minifiga, którego nieobecności w klasie po prostu nie da się usprawiedliwić, mianowicie L trzy trzydzieści siedem. Ja rozumiem, ludzie mają bardzo spolaryzowane odczucia wobec tej postaci, ale trudno zaprzeczyć temu, że była jednak istotnym członkiem drużyny w Solo i powinna się znaleźć w zestawie Sokołem Millennium, a zamiast niej dostaliśmy jednego z randomowych droidów z Kessel. Poważnie, brak L trzydzieści siedem doskwiera. Na szczęście sporo projektów fanowskich wygląda naprawdę nieźle i można sobie spokojnie taką figurkę złożyć z klocków, które akurat mamy pod ręką. To by było na tyle, moi drodzy. To są moje pomysły. A jakie są wasze propozycje w temacie LEGO Star Wars? Które niewydane dotąd sceny czy pojazdy mogłyby być waszym zdaniem dobrym materiałem na zestawy? Piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. A tymczasem do usłyszenia.